Those hipsters, I wanna dance.
I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop.
Hej, cześć, z tej strony Dancio. Witam was w kolejnym odcinku z testu modów. Tak dawno nie było filmu. Nie pytajcie się tylko dlaczego. Yy, w odcinku filmu yy, możecie yy, wiedzieć, co znowu będę opisywać. Ale dlaczego znowu Bizon zero dwadzieścia? Dlaczego? Właśnie, dlaczego? A to dlatego, że on został edytowany przez osobę widząc, o, którą widzicie obecnie na zdjęciu. No na zaoboczonym filmie, o, nie na zdjęciu. Co on takiego dodał? A on dodał to, że teraz ten bizon będzie się brudzić. Co on jeszcze dodał? Ano dodał stopkę z przodu. Oto najbliżej, oto. Widzicie? I ona jest w pełni funkcjonalna. To jest prawy kierunkowskaz. Jak włączę awaryjne, też mryga. Jak, włą jak włączę lewy kierunkowskaz, to już nie mryga. No już chyba tylko tyle. Znaczy nie pamiętam, czy coś jeszcze zmienił. Dobra, no i w sumie jeszcze sobie walnijmy tego. Yy... O, print screenka. No i dobra, to chyba będzie znowu na wszystko na tyle, no. Co mam powiedzieć? Nadal ma te wszystkie animacje, jakie miał. O. O, widzicie? Tak. Zabrania się przebywania między kombajnem przy włączonym silniku, ciągnikiem a kombajnem. No tak jak widzicie, no nie, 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 nie przestrzegam zasad B H P. No. Dobra, to w sumie na tyle. No i hej!